Witamy Was wszystkich serdecznie. Rozpoczynamy nowy sezon wywiadów na luzie. Jak widzicie, sceneria się zmieniła. Nie ma już słynnej ściany z molem. No niestety takie, a nie inne warunki mamy, więc rozpoczynamy wywiady. Dzisiaj moim i Waszym gościem jest Paulina Kopańska. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Paulina zmierzy się częściowo z pytaniami, które Wy nam przesłaliście. Także zaczynamy. Pierwsze pytanie, Paulina. Właściwie kiedy, gdzie i jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką ręczną?
To było już 8 lat temu. Miałam 11 lat, kiedy poszłam na testy do klasy sportowej. Wcześniej nie wiedziałam, że to jest o kierunku piłki ręcznej, bo w tamtym czasie grałam w piłkę nożną i myślałam, że to po prostu jest ogólnie, że będzie bardzo dużo wychowania fizycznego. Potem się, jak już się dostałam, dowiedziałam się, że jest ukierunkowana właśnie na piłkę ręczną i to było w czwartej klasie podstawówki, miałam 11 lat. Przepraszam, to już 9 lat temu, nie 8. Już mam 20. No i właśnie moja trenerka z Łazisk, trenerka Iryna Krawczyk, pozdrawiamy bardzo serdecznie, tak jakby ukierunkowała mnie na to, bo pamiętam, że miałam strasznie się wahałam między właśnie wybraniem piłki nożnej a piłki ręcznej.
Pozdrawiamy.
I to właśnie w sumie dzięki niej tak, no, jestem teraz tu, gdzie jestem praktycznie.
A czy przez ten czas całych treningów, szczególnie na początku, miałeś jakieś chwile zwątpienia?
Na początku traktowałam to bardziej jako taką zabawę, że nie myślałam nigdy, że będę w szkole mistrzostwa sportowego, że potem będę grać w superligowym klubie, czy reprezentowałabym po prostu Polskę na arenie międzynarodowej w moim wieku, więc w ogóle nie brałam tego tak na poważnie, nie miałam żadnego stresu.
No właśnie, a propos superligowego klubu, jesteś już pół roku w Starcie. Co najbardziej cię zaskoczyło, kiedy tu przyszłaś? W samym klubie, na treningach, na meczach, no i dlaczego właśnie?
No, w sumie może mnie nie zaskoczyło, ale wiedziałam, że będzie straszna różnica, jeżeli chodzi o poziom gry. W swojej karierze, już tak mogę to nazwać, zmierzyłam się dwa razy z klubami superligowymi, raz na zgrupowaniu kadry z Piotrkowem Piotrków Trybunalski i raz właśnie z EKS-em w Pucharze.
No, była to diametralna różnica, jak zderzyć się z takim dobrym klubem.
Pamiętamy ten wyjazd. <laughs>
<laughs> Diametralna różnica i no w sumie ten poziom gry jest taki zaskakujący, bo każdy mecz jest różny i to po prostu no mecze i w sumie no, to, że dziewczyny nas bardzo, ale to bardzo miło przyjęły, że nie było takiego podziału, że one już tutaj były, my jesteśmy nowe, tylko jesteśmy wszystkie praktycznie na równi.
Czyli stworzyłyście bardzo szybko zespół razem, jako jedność, a nie grupki.
Tak, myślę, że tak.
No właśnie, a po 12 seriach spotkań macie siódme miejsce. Czy czujesz jakiś niedosyt w tych właśnie meczach, tak? Jak tak mówisz, że przejście z tego poziomu grania w SMS-ie, czyli na poziomie pierwszej ligi do Superligi, czy czujesz, że gdzieś w którymś meczu mogłyście zagrać lepiej, że mogło ta pozycja, czy zdobycz punktowa mogła być lepsza?
Oczywiście, że tak. Strasznie bolą mnie takie przegrane, gdzie wiedziałyśmy, że przeciwnik jest po prostu w naszym zasięgu, kiedy grałyśmy jak równy z równym i po prostu musimy wykorzystywać takie sytuacje i popełniać właśnie mniej błędów i to staramy się robić na treningach, żeby poprawiać i korygować wszystko, co robiłyśmy źle w poprzednich meczach.
No właśnie, a jak się gra przy wsparciu trybun? Kiedy nie są to tylko rodzice, znajomi czy koledzy, czy koleżanki z najbliższej okolicy, tak? Kiedy ten doping tak niesie, jak ty to odbierasz?
Jeżeli chodzi o mnie, to to jest bardzo, ale to bardzo pomocne. Miło jest, że po prostu ktoś dopinguje, nieważne od wyniku, jaki jest aktualnie na tablicy. No tak jak się mówi, że kibice są ósmym zawodnikiem, to akurat się sprawdza w grze.
Teraz troszkę takie prywatne pytanie. Wiemy, że w zespole każda z was ma jakąś ksywkę, niekoniecznie imię, żeby szybciej powiedzieć, tak? Czy masz właśnie jakąś ksywkę wśród dziewczyn?
Mam. Wołają na mnie Kopa od nazwiska.
Tak. Nie jest to zaskoczeniem. <laughs> No właśnie, a jak się czujesz w Elblągu jako mieście?
Nie.
Nie wiem, gdzie najbardziej lubisz chodzić, gdzie najczęściej ciebie można spotkać? Albo jakie masz ulubione miejsca?
Najczęściej możemy się spotkać na hali, tutaj. <laughs> Bardzo mi się podoba Elbląg, strasznie podoba mi się rynek. Moje ulubione miejsce, no w sumie będzie to rynek, bo tak za bardzo jeszcze do końca nie zwiedziłam całego Elbląga, ale no mogę powiedzieć, że to jest moje ulubione miejsce.
Jeszcze pogody nie ma dobrej na zwiedzanie.
<laughs> Jeszcze nie, ale już coraz bliżej.
<laughs> Tak. A jaki jest twój idol sportowy i wymarzony klub, w którym chciałabyś w przyszłości zagrać?
Nie mam w sumie jednego idola, staram się brać to, co najlepsze z każdej zawodniczki, zawodnika, żeby po prostu udoskonalać się. Na przykład jedna zawodniczka bardzo dobrze rzuca z wyskoku, druga mija, to staram się tak jakby wprowadzać u siebie. A jeżeli chodzi o zespół, to jeżeli mam być szczera, jeszcze się nad tym tak nie zastanawiałam. Nie mam takiego ulubionego chyba zespołu, ale no mierzę w to, żeby grać na najwyższym poziomie, może za granicą, może w Polsce, to już zależy, gdzie mnie poniesie.
Czy jakiś sportowy cel masz w życiu?
No tak jak każdy sportowiec, reprezentować Polskę na takich ważniejszych imprezach i tych mniej, po prostu, żeby wyniki z tego były.
No właśnie, a odnośnie tego reprezentowania, jak się gra razem, zarówno w klubie, jak i w reprezentacji, z tymi samymi zawodniczkami? Na ostatnich eliminacjach byłaś ty, była Ola, była Nikola i Iga, tak? Czy jest łatwiej wam?
Akurat tak się fajnie złożyło, że jeszcze jakby Paulina Peplińska z nami była.
Właśnie, jeszcze piątej brakowało. <laughs>
Tak, to praktycznie jeżeli trener nas wpuścił, to całe rozegranie było z Elbląga i to jest naprawdę wielkie, wielkie ułatwienie, ponieważ wiemy, jak się poruszamy, wiemy, znamy nasze tempo i jest o wiele łatwiej naprawdę.
Też pewne jakieś zagrywki można przenieść, których w kadrze nie ćwiczycie, a w klubie macie na przykład, tak?
Tak, tak. Tak, dokładnie.
A co lubisz najbardziej jeść na śniadanie, obiad i kolację?
To zależy. <laughs> No, <laughs> można to wyciąć.
Trener nie musi wszystkiego wiedzieć. <laughs>
Nie, to naprawdę zależy od tego, jaki jest mój plan dnia, bo jeżeli na przykład na rano na siłownię idziemy, to takie lekkie, po prostu lekkie rzeczy i później dopiero na przykład, nie wiem, właśnie jakąś kanapki z awokado, takie sportowe bardziej rzeczy.
A jakąś ulubioną potrawę masz? Albo coś, co potrafisz sama dobrze przygotować?
Makaron z pesto, to jest moja akurat <laughs> specjalność, ale ogólnie uwielbiam strasznie makarony i myślę, że
Dobra, a dasz spróbować w Kielcach?
oczywiście.
Dobra, trzymamy za słowo. Okej, właśnie, książka czy film?
Zależy od nastroju. Jeżeli jestem w podróży, to wolę oglądać na przykład seriale, ale też dobrą książką nie pogardzę.
No właśnie, a coś godnego polecenia, co ostatnio oglądałaś czy albo czytałaś?
Ostatni film, w sumie, który oglądałam, to był Nie patrz w górę. To jest nowy film, który wyszedł na Netflixa. Jest tam bardzo dużo ciekawych rzeczy, ale to jest właśnie stricte taka, znaczy może nie komedia, ale taki po prostu film na odmurzenie.
Mhm. No właśnie, a jak się czujesz daleko od rodzinnego domu, tak?
Łatwo? Niełatwo?
Wcześniej, jak wyjechałam, jak miałam 15 lat, to tak nie odczuwałam tak tego, ale z roku na rok było coraz gorzej się rozstawać i teraz jak jestem jeszcze dalej od rodziny, to no jest ciężko.
Ta tęsknota jednak jest, nie?
No jest taka mała, jak oni właśnie moi rodzice zrobili mi niespodziankę na urodziny, przyjechali do mnie tutaj, to bardzo się ucieszyłam, bo no, ostatni raz widziałam ich na święta, więc to...
No w sumie nie tak dawno, nie? Ale...
Znaczy no, nie tak dawno, ale patrząc, że jestem tutaj już od lipca, to tak w sumie nasze trzecie albo czwarte spotkanie to było dopiero, więc...
<laughs> A jak sobie radzisz z tą tęsknotą właśnie? Z tym ich brakiem obecności?
To znaczy wiem, że rodzice i moja siostra mnie wspierają i w ogóle cała moja rodzina mnie wspiera w tym, co robię, że czuję to wsparcie i no codziennie rozmawiamy, czy na kamerce, czy przez telefon, to nie odczułam tego aż tak bardzo.
Czyli już wiemy, że Paulina ma siostrę. Tylko?
Tak, starszą siostrę, ale mam też siostrzenicę już.
A, no to dobrze. Wróćmy jeszcze na chwileczkę do meczu pucharowego z Legnicą. Śmiało można rzec, że no, mecz był dosyć radosnym pokazem gry w piłkę ręczną. Zakończony sukcesem, gdzieś z góry przewidywanym. Natomiast jako jedna z dwóch zawodniczek nie rzuciłaś ani jednej bramki. Jak to się stało?
No, tak wyszło, no bo akurat kiedy miałam piłkę, to widziałam, że dziewczyny miały lepszą pozycję ode mnie, no to na szczęście to wykorzystywały, więc to dla mnie i tak jest wielka radość, nieważne, czy rzuciłam bramkę, czy nie. Bardzo.
Tym bardziej, że dla ciebie też był pierwszy mecz tak naprawdę po zakończeniu rehabilitacji, tak? Więc też pewnie gdzieś oszczędzanie.
Tak, dokładnie.
No i to pytanie takie chyba najważniejsze na dzisiaj. No jak nastawienie przed Kielcami, mecz w niedzielę?
No tak jak przed każdym meczem bojowe. Chcemy po prostu pokazać to, co robimy teraz na treningach, że i wywieźć 3 punkty z Kielc.
I tego się będziemy trzymali. A teraz nowość wprowadzana od tego sezonu, od tych wywiadów na luzie, które będą przed wami następnymi. Szybkie pytania. 4 pytania wylosowane z 20. Poza kamerą już to losowanie nastąpiło. Także pytanie, odpowiedź. Pierwsze pytanie. Obuwie sportowe czy szpilki?
Obuwie sportowe.
Prawo jazdy czy bilet miesięczny?
Prawo jazdy.
Kwiaty cięte czy doniczkowe?
Cięte.
Kolacja samotnie czy przy świecach?
Przy świecach.
Uuu, dobra. Także w tym momencie wywiad, można powiedzieć, dobiegł końca, natomiast tradycji musi stać się zadość. Będzie nominacja następnej zawodniczki i zgodnie z tradycją tegoroczną mamy miskę, kuleczki z numerami dziewczyn. Paulina się odwraca. Może tak, o właśnie. Wylosujesz, powiedz numerek i imię, nazwisko.
31, Nikola Głębocka.
31, Nikola Głębocka, także Nikola, widzimy się niedługo. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Cześć.